Cześć, witam Was bardzo serdecznie w poradniku, w którym pokażę Wam, jak zrobić generator cobblestone'a. Niektórzy z Was mogą nie wiedzieć, tak jak ja nie wiedziałam, jak pierwszy raz grałam w Minecrafta, a już trochę wiedziałam o tej grze, a więc dzisiaj ja też Wam pokażę, jak go zrobić. No więc tak, rzeczy, które będziemy potrzebowali, to wiadro z wodą i wiadro z lawą.
Sposób na Oto fascynujący
Ja pokażę to na świecie płaskim, tam coś tam jakieś próbowałam rzeczy robić, no więc tak.
Kulka
Będzie to ogólnie też krótki poradnik, chociaż nie jest on jakiś bardzo trudny.
Jest prosta zasada fizyki.
Robimy dwie kratki i tutaj też psujemy blok i wlewamy wodę, a tu bierzemy lawę. Tu możemy sobie zrobić takie coś, to wygląda trochę jak krzyż.
Energię potencjalną.
O. Akurat to nie jest cobblestone, ale patrzcie.
Reszta zaś jest przekształcana w energię kinetyczną, która przesuwa powietrze w balonie.
Zobaczcie, widzicie? Tworzy się cobblestone. Zaprezentuję Wam to też na survivalu, jak to działa.
Zasada zachowania energii w całej krasie.
Jak widzicie, czasem musicie trochę poczekać, aż się zrobi cobblestone, a czasami nie.
Skoczył przez wysokości wieży, uwzględniając
To działa też. No, na serwerach też to działa, więc nie martwcie się o to.
2011. Próba pobicia rekordu świata.
Więc to by było w sumie na tyle z tego poradnika, ponieważ mówiłam, że to będzie krótki poradnik.
10-metrowa wieża.
Jeżeli Wam się spodobał i chcecie więcej jakichś poradników, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. No, w sumie to tyle. No więc trzymajcie się.
Teoretycznie powinien polecieć 30 metrów.
No i cześć!